Katolicki Jezus nie zbawia. Katolicki Jezus daje szansę na zbawienie, co najwyżej. Co daje katolicki Jezus? Czy wy wiecie, że katolicki Jezus czyśćca nawet nie daje? Bo jak cię Kościół potępi, anatema, to nawet na czyściec nie masz szansy, tylko idziesz do piekła. I to dotyczy katolików, nie pogan. Katolicki Jezus nie zbawia. Nie może więc być Jezusem Biblii. Nie może być prawdziwym Jezusem. Nasz Jezus zbawia. Jezus Biblii, objawiony w ciele, daje zbawienie za darmo każdemu, kto go poprosi. Na zawsze. Oto stoję u drzwi i kołaczę, mówi Jezus do każdego. Jeśli zrozumiesz, posłyszysz mój głos, kim jestem i podejmiesz decyzję, że tylko w Tobie jest zbawienie. Tylko na Tobie stawiam wszystko, tak jak ten poszukiwacz pereł wszystko zostawia i tylko tę jedną perłę chce mieć. To Jezus obiecuje sam. Jezus ci to obiecuje, nie ja. Jezus mówi, wejdę do Niego, wejdę do ciebie i będziemy razem imprezować. Bez końca.